Jak sen wpływa na twoje życie, na makro, no i jak wpływa na twój rozwój mięśni? Zacznijmy od tego, że powinniśmy spać około do sześciu do ośmiu godzin dziennie. Jak przekroczymy około limit dziesięciu do jedenastu godzin, to oznacza, że pewno mamy jakieś choroby, no i ten sen nie za bardzo nam będzie pomagał. Oczywiście, jeśli wcześniej nie zarwiemy nocki, nie będziemy grać do późna lub pracować. Duża ilość hormonów wydziela się w nocy, dlatego jeśli nie będziemy wystarczająco dużo spać, twój testosteron bardzo na tym ucierpi. I zmniejszenie hormonu I G F jeden bezpośrednio wpływa na to, że kalorie, które jesz w ciągu dnia, raczej będą się zamieniać bardziej w tłuszcz niż w tkankę mięśniową. A nawet stosunkowo krótkie okresy, gdzie o wiele mniej śpimy, zmniejsza twoją tkankę mięśniową o trzydzieści procent. Nie chodzi mi tu o przyrosty. Przez to, że mniej śpimy, mamy więcej czasu na jedzenie i zwiększa się ilość leptyny i greliny. A teraz może coś o higienie snu. Na samym początku powiem, że nie powinniśmy się objadać przed snem, ale w szczególności ostrym jedzeniem. Za to powinniśmy jeść jedzenie, gdzie zwiększa się ilość tryptofanu. Na pewno już słyszałeś, że niebieskie światło niszczy twój sen, ale co tak właściwie jest niebieskim światłem? To odcienie bardzo białe wręcz. Najlepiej jakbyśmy przed snem, jak już musimy, to żebyśmy mieli bardziej ciepły kolor. O, i kofeina działa na twój organizm, nawet jeśli tego nie czujesz. Kofeina działa bezpośrednio na to, że trudniej ci będzie zasnąć lub ten sen będzie po prostu gorszy około przez sześć godzin. Więc nie pij raczej kawy wieczorem lub w drugiej połówce dnia. Jeden z większych mitów o śnie, jakie słyszałem, to to, że alkohol polepsza sen. Co prawda szybciej zaśniemy, ale ten sen będzie o wiele gorszej jakości, nie będziemy się wysypiać i będziemy się gorzej regenerować. Każda dawka alkoholu szkodzi. No i nie daj sobie wmówić, że to jest na dobry sen, bo to nieprawda. Może to niekoniecznie higiena snu, ale to jest coś, co na pewno poprawi ci dzień. Na samym początku, jak wstajemy lub przed tym, jak pójdziemy się kłaść spać, to nie powinniśmy siedzieć w domu. Powinniśmy raczej wyjść na dwór, pochodzić lub ewentualnie pobiegać. Bo przez to, że przez miliony lat żyliśmy głównie na dworze, to nie jesteśmy zaprogramowani do siedzenia tak w ciemnym pomieszczeniu. Powinniśmy mieć kontakt ze słońcem, z brakiem tego słońca, jak chcemy zasnąć. Nie powinniśmy tego sztucznie wywoływać na przykład telefonem. Prosiłbym Cię o zostawienie łapki w górę, by były lepsze zasięgi.